Witam Państwa na portalu internetowym zambrowiacy kropka p l. Kolejne spotkanie w cyklu Podziel się swoją pasją. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest Paweł Zalewski. Witam Cię, Pawle.
Witam serdecznie.
Paweł jest dziennikarzem, podróżnikiem i autorem bloga wczytany kropka p l. Tak? Dobrze mówię? <laughs>
Z tym, z tym podróżnikiem żartowałem.
Żartowałaś? Okej, dobra, to żartowałam. E, Pawle, pozwól, że na początek przytoczę e, pewien cytat z Twojego bloga. Kocham książkę dlatego, że wprowadza mnie w swój własny świat, że odkrywa we mnie bogactwo, których nie przeczuwałem. Powiedz mi, czy naprawdę kochałeś czytanie?
Czy z tym cytatem to w ogóle było tak, że musiałem coś znaleźć? Wiedziałem, że dobry blog musi mieć jakieś swoje motto.
Mhm.
Znalazłem je przypadkowo, znaczy było ich ogólnie więcej. Te akurat najbardziej pasowało mi do tego.
Mhm.
Faktycznie tak jest, że czytanie przenosi mnie w jakiś inny świat. No i stąd wzięło się to motto, stąd zostało.
Mhm. A skąd pomysł w ogóle na stworzenie bloga?
O blogu myślałem już od bardzo dawna.
Mhm. Od jak dawna?
Odkąd pojawił się internet.
Aha, o, no to rzeczywiście.
<laughs> Trzeba powiedzieć.
Od dawna, dawna.
Pierw byłem dosyć ułomny, jeśli chodzi o sprawy technologiczne, dlatego tyle to trwało, zanim go założyłem.
Mhm.
Pierwotnie prowadziłem blog Broń Boże. Prowadziłem go z koleżanką, ale cały czas czułem, że to do końca nie jest to, co chciałem. Nie do końca siebie w nim wyrażałem.
Mhm. Broń Boże, to taki ciekawy, ciekawy tytuł <laughs> dla bloga.
Tak, to znaczy była tam bardziej szersza tematyka, tematyka związana z kościołem, z religią. Miałem też tam swój, swój cykl co tydzień w sobotę odnośnie recenzji i właśnie czułem, że w tym odnajduję się najlepiej.
Mhm.
Stąd właśnie pomysł na oderwanie się, usamodzielnienie i stworzenie wczytanego.
Mhm. A właśnie, skąd ta nazwa? Wczytane kropka p l.
A to też była dosyć ciekawa historia, bo <laughs> wymyśliłem to w czasie wesela sobotniego.
Opowiadaj. A, <laughs> okej, nie pytam w jakich okolicznościach. <laughs> No i?
Po prostu nosiłem się z zamiarem stworzenia tego bloga, ale jakoś tak nie było żadnych konkretów. Wtedy akurat pojawiła się mi w głowie ta nazwa, pomysł na tą nazwę.
Mhm.
Wróciłem do domu w niedzielę. No i już wiedziałem, że to będzie to, że ta nazwa pasuje, że muszę ten blog stworzyć. Wykupiłem domenę, założyłem serwer i praktycznie tam środa, czwartek miałem już stworzonego bloga.
Mhm. E, o czym piszesz na blogu? O książkach na pewno.
O książkach przede wszystkim, choć nie tylko.
O jakich? <laughs> Choć nie tylko. Okej, to opowiadaj.
Zostawiłem sobie takie <clears throat> małe pole do manewru, też także na inne tematy, no ale dziewięćdziesiąt procent to jednak są książki.
Mhm.
Tematyka jest przede wszystkim historyczna, wiąże to się z moimi studiami, z zainteresowaniami, choć nie tylko. Wychodzę coraz szerzej, skupuję książki o innej tematyce.
Mhm.
Mhm. O jakiej konkretniej tematyce piszesz? O historii.
Książki historyczne stanowią tam...
Ale na jakimś tam konkretnym momencie historii jesteś skupiony, czy...
Nie, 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 generalnie całość historii, choć mówię teraz, zawsze interesowały mnie też książki podróżnicze.
Mhm. Mhm.
Oprócz tego od jakiegoś czasu pokochałem też reportaże. W tej chwili w ogóle łapię się już na czymś takim, że jak zachodzę do księgarni, nie kupuję koniecznie książki, która mi się podoba, tylko od razu szukam ją pod kątem recenzji, <laughs> którą będę potem pisał.
Mhm. Aha.
I muszę powiedzieć, że to z drugiej strony tak, no poszerza to jakoś horyzonty.
<laughs> Czy tak z drugiej strony. Mhm. Mm, A jakie uczucia w tobie wyzwala czytanie?
No, to ciężkie pytanie. Zależy od książki.
Mhm.
Na pewno jest to jakaś yy, dodatkowa wiedza. Utożsamianie się z bohaterem.
Mhm.
No zależy, zależy od książki.
Masz jakąś taką ulubioną pozycję książkową, do której często wracasz, chociaż mimo tego, że przeczytałeś już jeden raz, ale jeszcze raz jednak byś wrócił.
Mam taką sztandarową książkę, którą czytam przynajmniej raz w roku, to jest Kariera Nikodema Dyzmy.
Aha.
Nie, nie wiem, nie wiem z czego to się bierze, może z tego, że oglądałem ten serial zawsze w młodości go uwielbiałem.
Mhm.
W tej chwili raz do roku muszę przynajmniej tę książkę przeczytać.
Mhm. Skoro czytasz, to na pewno też kolekcjonujesz książki. Przyznaj się, ile masz ich w swojej domowej biblioteczce.
Kolekcjonowanie książek to jest mm, taka druga strona tego książkoholizmu.
Mhm.
Oprócz tego właśnie, że książki się wspaniale czyta, są to też piękne przedmioty, które wspaniale wyglądają na półce. W ogóle mam fisia na tym punkcie. Prowadzę katalogi, kataloguję je, spisuję, numeruję, segreguję. Wcześniej robiłem to w Wordzie, potem miałem taki program komputerowy, biblioteczka, choć to było takie zawodne, bo jakiś tam program, problem z komputerem, coś się wyczyściło, więc w tej chwili robię to już klasycznie, mam zeszyty, mam to posegregowane.
Mhm.
Jest ich około sześciuset w tej chwili.
Mhm. A dzielisz się książkami ze znajomymi, czy jednak jak masz swoje, to zachowujesz dla siebie?
Nie, raczej nie, raczej nie.
A pożyczasz od kogoś książki?
<laughs> Nie, nie.
Nie pożyczasz.
Nie.
<laughs> Okej.
No, mam taką generalnie zasadę, że nie pożyczam.
A, nie pożyczasz, okej. E, a powiedz mi, mm, jak często wrzucasz swoje wpisy na blogu? To zależy od tego, jaka książka ci się spodoba, czy jakiś taki już masz schemat, że raz w miesiącu wrzucasz jakiś wpis?
Częściej.
Częściej, okej.
<laughs> Znaczy w ogóle prowadzenie bloga składa się tak, z tak jakby dwóch części.
Mhm.
Przede wszystkim jest ta domena, strona internetowa, gdzie wrzucam recenzję. Czyli przeczytana książka, recenzuję ją, wrzucam i to jest właśnie ta główna baza bloga. Oprócz tego jest profil facebookowy i tam staram się wrzucać coś codziennie. Nie są to już całe recenzje, tylko jakieś krótkie wpisy.
Mhm.
Rocznica na przykład śmierci, urodzin jakiegoś pisarza, robię zdjęcie tej książki, piszę jakąś krótką notę o tym człowieku.
Mhm. O pozytywną bardziej, czy czasem zdarzy ci się jakaś negatywna ocena książki?
Nie, generalnie, generalnie są to rzeczy, które na mnie wywarły jakieś wrażenie pozytywne. Raczej staram się nie krytykować, choć pewnie kilka razy się zdarzyło, ale raczej staram się tego unikać.
Mhm.
Robię też konkursy, a to bardziej, żeby już przyciągnąć ewentualnych wystawców.
O. Mhm. I jakie już zrobiłeś konkursy?
No, było już ich kilka. Zawsze jest jakaś do wygrania książka, jakaś mhm. smycz.
A nie twoja.
No nie, nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
<laughs> A masz w zamiarze napisać jakąś może książkę?
Yy, myślałem o tym już od bardzo dawna, aczkolwiek ciężko się zabrać.
Mhm. A jakie?
Mam sporo pisania w pracy, mam sporo pisania właśnie na blogu, więc ciężko jest wygospodarować ten czas, ale może kiedyś.
No właśnie, bo twoja praca jest tak połączona w sumie z, z twoim blogiem.
Mhm.
To ci jakoś pomaga w tym, że jesteś dziennikarzem i piszesz bloga?
Na pewno jedno łączy się z drugim. Ten warsztat trzeba cały czas doskonalić. Jeśli teraz widzę swoje teksty, które pisałem na początku, no to powiem szczerze, że ciężko mi się je czyta. <laughs>
Mhm. A y, pewnie też czytasz blogi innych osób y, o podobnej tematyce jak twoje.
Mhm.
Spotykasz się czasami z blogierami tak y, oko w oko, czy raczej jesteście jakieś w kontakcie internetowym?
Znaczy generalnie ja ten blog prowadzę dopiero od sierpnia, więc jeszcze może na takie kontakty bezpośrednie nie było czasu, aczkolwiek to się cały czas rozwija. Ja śledzę inne blogi. Widzę też, że inni blogerzy dodają mnie do ulubionych, lajkują. Mam w ogóle pierwszy, mój blog powstał z inspiracji innego bloga właśnie, również książkowego.
Mhm.
No generalnie odzywają się do mnie pierwsze wydawnictwa, więc cały czas idzie to, idzie to do przodu.
O, <laughs> aha, no to, to super, to już jakieś pierwsze początki są. Więc no napisanie książki, czemu nie? Już pierwsze jakieś koty za płoty będą.
Jak, jak, jak znajdę czas.
<laughs> Jak znajdziesz.
<laughs>
Czy jesteś bardzo zapracowany w sumie, tak? Jeszcze, że masz czas prowadzić tego bloga, to naprawdę.
Nie mogę tego powiedzieć, bo może ktoś z pracy ogląda.
<laughs> Pozdrawiamy, pozdrawiamy kolegów i koleżanki.
<laughs> Pozdrawiamy.
E, a powiedz mi, czy kolekcjonujesz autografy? No zawsze mnie to ciekawiło. Akurat cie, o ciebie. <laughs> czy, czy, czy to robisz?
Tak i nie. Mam w swojej kolekcji sporo książek z autografami, aczkolwiek nie zawzinam się tak, żeby mieć koniecznie ten autograf, aczkolwiek mam kilka. I raczej jest to taka pamiątka tego wydarzenia, z którym się wiąże. Mam kilka wpisów z autorami podczas spotkań, które były organizowane w naszym radio, w którym pracuję.
Mhm.
Między innymi Rafała Ziemkiewicza, Piotra Zychowicza. Robiłem kiedyś godzinny wywiad w Warszawie z Normanem Daviesem. To było dla mnie takie wielkie przeżycie, bo czytałem jego książki od małego.
Mhm.
Tutaj miałem okazję zrobić z nim wywiad bezpośrednio, więc ta książka z jego autografem to jest takie
Ważne dla ciebie.
dosyć ważne, tak. Mam książ- autograf Szymona Hołowni.
Uuu.
To te, te spotkanie, które właśnie było w Zambrowie, też wywarło na mnie takie spore wrażenie, więc pod tym kątem bardziej, jeśli chodzi o te autografy.
Mhm. A jakiś taki y, autor, który najbardziej tobą zawładnął, którego książki bardzo często czytasz?
No, w pewnym momencie to był właśnie Szymon Hołownia.
Szymon Hołownia. <laughs> Domyślałam się.
Tak, tak, tak. Chyba nawet opowiadałem ci kiedyś o nim, tak.
Mhm, tak.
To miałem coś takiego, że przy każdym spotkaniu z kimś zaczynałem rozmowę właśnie o Szymonie Hołowni.
Mhm.
Mam, mam wszystkie jego książki do tej pory, co wychodzi, to kupuję, czytam, aczkolwiek już, już nie z takim entuzjazmem jak kiedyś, może bardziej już z przyzwyczajenia. <laughs>
Mhm. A czemu tak cię wciągnął? Co jest ciekawego w jego książkach?
Yy, może sposób, w jaki pisze o wierze.
Mhm.
W sposób taki dosyć bezpośredni, w taki sposób przystępny. Choć mówię, no już w tej chwili trochę od tego odszedłem. <laughs> Rozminęliśmy się w pewnym momencie.
A co teraz czytasz?
O, to jest akurat trudne pytanie, bo tych książek jest kilka.
Mhm.
<laughs> Szczególnie, że niedawno były święta, więc książek kilka mi przybyło. Czytam książkę o Obławie Augustowskiej, czytam właśnie najnowszą książkę Normana Davisa, Szlak Nadziei, to jest o drugim korpusie generała Andersa. Mam całą listę, można <laughs> powiedzieć, kolejkę kolejnych książek, pisma wybrane Romana Dmowskiego. No jest tego sporo.
Mhm. Ktoś podziela twoją pasję? Masz kogoś takiego, kto jakoś tak mocno wierzy w to, że w tym kierunku dalej pójdziesz? Bo chyba chcesz, co? W tym kierunku dalej się kształtować.
No raczej tak. Znaczy na pewno na stronie jest kilka osób, które faktycznie śledzą to, dodają komentarze, wymieniamy jakieś tam maile.
Mhm. Mhm.
No w domu wiedzą wszyscy, co lubię i raczej mnie w tym wspierają. <laughs>
Fajnie, no to ja Ciebie też jak najbardziej wspieram. I Państwa zapraszam na bloga wczytane kropka p l, tak? Dobrze mówię? Dobrze, chyba tak.
Zgadza się.
To zapraszam.
Zapraszam również.
Dziękuję bardzo Pawle za rozmowę, dziękuję Państwu.
Dziękuję.